Nie wiedziałem, że ty jesteś takim fanem Kiepskich.
No jasne, że
<laughs> Czemu taki wybór?
miałem taki dylemat.
No.
Jeszcze z moją żoną rozmawiałem wieczorem.
A, czyli wiedziałeś, że będzie, tak? Śpiewane wieczorem?
Znaczy wiedziałem, że bo mi powiedzieli. Ja mówię, myślałem o tym normalnie 2 dni.
No. Poważnie?
I tak leżę sobie w łóżku.
Halinka, śpisz se?
Śpię se, bo co?
A ja se nie mogę, no.
Ja mówię, co mam zaśpiewać? Popularne jakieś starsze piosenki, nie?
No. Czekaj, jakoś kawałeczek tutaj.
Polskie, jakieś polskie.
No, no.
Puerto Rico to się działo.
No.
I tak słucham i z nią rozmawiam, mówię, a może to, może to.
<laughs>
I nie, że to nie, bo ja chciałem coś właśnie takiego pozytywnego, nie?
Innego, nie? Też trochę.
Tak coś ten, no. No i ona mówi, a może byś zaśpiewał się tą piosenkę ze świata według Kiepskich. Normalnie zacząłem od początku, no ale się skończyło na papapa, bo
Kiepskich, życie kiepskich, świat.
normalnie nie rozumieli, ale papapa pytali potem, co to jest, nie? Ogólnie potem mówili, że nic nie zrozumieli, ale że najlepiej, nie?